Odczytywanie własności funkcji z wykresu. Na podstawie wykresu możemy odczytać szereg własności funkcji. Do podstawowych należy dziedzina funkcji. Przez dziedzinę rozumiemy x-y, dla których ten wykres został narysowany. Wykres rozpoczyna się od x minus 3, a kończy się na x równym 4. Czyli nasz x należy do przedziału od minus trójki do czwórki i na wykresie oznaczono początek i koniec taką kropką zamalowaną, to znaczy, że liczba minus 3 należy do wykresu, a tym samym należy do dziedziny funkcji. Oznaczamy to jako przedział zamknięty takim ostrym nawiasem. Drugą własnością funkcji, którą możemy odczytać z wykresu, to miejsca zerowe. Miejsce zerowe to są miejsca przecięcia wykresu z osią x albo położenia wykresu na osi x. To jest ten punkt, czyli x wynosi tutaj minus 2 i wykres w tym miejscu przecina nam oś x-ów i to jest liczba 2. Zatem miejsce zerowe. Pierwsze miejsce zerowe to liczba minus 2 i drugie miejsce. Kolejna własność to zbiór wartości funkcji. Zbiór wartości funkcji. Przez zbiór wartości funkcji rozumiemy zbiór y, czyli odkąd dokąd po osi y narysowano wykres. No, wykres rozpoczyna się w tym punkcie, czyli jeżeli odczytamy z osi y liczbę, to jest liczba minus 2 i wykres kończy się na tym punkcie, który jest tutaj i ponownie z osi y, jeżeli odczytamy, to jest liczba 2. I tak jak w przypadku dziedziny funkcji, to są kropki, punkty wyznaczone, zatem przedział jest zamknięty. Możemy określać dalej najmniejszą i największą wartość funkcji. Wartość Najmniejsza. Skoro wartość, to znaczy, że jest to y, oznaczamy y minimum i ta wartość najmniejsza to najniżej położony punkt wykresu. Wartość dla tego punktu wynosi minus 2 i podajemy jeszcze dla jakiego x. Dla x równego 4. I wartość największa, to znaczy y maksymalny, największy y, jaki na wykresie się nam pojawił, to jest ten punkt, a dla niego y jest równy 2. I podajemy jeszcze, jaki to jest x. Dla x równego minus 3. Możemy jeszcze na podstawie wykresu określać monotoniczność funkcji. Monotoniczność funkcji. I rozumiemy przez to funkcję rosnącą, malejącą lub stałą. Funkcja malejąca, czyli wykres będzie opadać w dół, a podajemy przedział x'ów, dla jakich x'ów wykres opada w dół. No więc tutaj mamy pierwszy fragment wykresu opadający do dołu od x równego minus 3 do minus 2 oraz wykres opada w dół w tej części. Ta część wykresu to jest ten wykres opadający w dół. Od x od jedynki aż do końca, czyli do czwórki. Od 1 do czwórki. Również mamy część wykresu, który wznosi się do góry. Zatem będzie to funkcja rosnąca. X należy. Środkowa część wykresu rośnie. I odczytujemy od jakiego x. Od x równego minus 2 aż do x równego 1. W przypadku określania monotoniczności funkcji nawiasy, tam gdzie wykres przechodzi z rosnącego w malejący albo z malejącego w rosnący bądź stały, robimy jako nawiasy zamknięte, jako przedziały zamknięte, nawiasy ostre. Tak to się umówiono. Gdyby ktoś jeden przedział domknął, drugi otwierał, to jak najbardziej też może być taka odpowiedź. Dlatego, że skrajne liczby, te gdzie zmienia nam się kierunek wykresu, możemy uznać, że one są początkiem i końcem danego fragmentu wykresu, ale można też uznać, że to jest koniec jednej części, dlatego liczba na początku drugiego nie będzie tutaj wchodzić.